W dzisiejszym odcinku.
Kradli, włamywali się i prowadzili po alkoholu. Deportacja 3 Ukraińców. Obcokrajowiec wjechał BMW w polski radiowóz bez prawa jazdy. Brutalny atak gangu Ukraińców. Ukraiński piłkarz o polskich kibicach. Jak bydło, poszło o Wołyń. Straż Graniczna udaremniła przerzut migrantów. Kradli, włamywali się i prowadzili po alkoholu. Deportacja 3 Ukraińców. W ciągu 2 dni, 22 i 23 października, funkcjonariusze Straży Granicznej z placówki we Wrocławiu-Strachowicach przeprowadzili działania, które doprowadziły do zatrzymania 3 obywateli Ukrainy. Mężczyźni w wieku od 41 do 55 lat zostali przekazani przez policję i natychmiast trafili pod kontrolę strażników granicznych. Wszystkich uznano za osoby stanowiące realne zagrożenie dla bezpieczeństwa i porządku publicznego w Polsce. Zatrzymani nie tylko łamali polskie prawo, ale także działali w sposób szczególnie niebezpieczny. Każdy z nich miał na koncie poważne wykroczenia i przestępstwa. Wśród zarzutów znalazły się prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu lub środków odurzających, łamanie sądowych zakazów kierowania pojazdami oraz przestępstwa przeciwko mieniu, przede wszystkim kradzieże i włamania. Skala ich działań sprawiła, że wobec wszystkich 3 cudzoziemców wydano decyzje administracyjne nakazujące im natychmiastowe opuszczenie terytorium Polski. Każdy z Ukraińców otrzymał również zakaz wjazdu do strefy Schengen przez najbliższe 7 lat. Decyzje te zapadły w trybie przyspieszonym, z uwagi na poważne zagrożenie, jakie stanowili. Następnie pod eskortą funkcjonariuszy Straży Granicznej mężczyźni zostali doprowadzeni do granicy polsko-ukraińskiej, gdzie przekazano ich ukraińskim służbom. Opisany przypadek jest kolejnym elementem szerszej tendencji zauważalnej od początku roku. Od stycznia funkcjonariusze Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej zatrzymali już blisko 380 cudzoziemców, którym nakazano powrót do kraju pochodzenia. Wśród nich dominują obywatele Ukrainy, ale znaczną część stanowią również Gruzini i Mołdawianie. Przyczyny deportacji są podobne: złamanie przepisów prawa, działania zagrażające bezpieczeństwu oraz przestępstwa kryminalne. Deportacje nie tylko przywracają porządek, ale stanowią też sygnał, że Polska nie będzie tolerować łamania prawa przez osoby przebywające na jej terytorium. Obcokrajowiec wjechał BMW w polski radiowóz bez prawa jazdy. Czwartkowy poranek 23 października w Ignacowie przyniósł niebezpieczne zdarzenie drogowe z udziałem służb.
Na jednym z lokalnych skrzyżowań 30-letni obywatel Kolumbii kierujący osobowym BMW nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu i uderzył w oznakowany radiowóz. W pojeździe znajdowali się funkcjonariusze komisariatu z Kobylej Góry, którzy jechali zgodnie z przepisami. W wyniku zderzenia oba auta zostały uszkodzone, a interweniujące służby ratunkowe musiały udzielić pomocy poszkodowanym. Na miejsce wezwano zespół ratownictwa medycznego, który zabezpieczył miejsce zdarzenia i zajął się rannymi. Dwóch policjantów z radiowozu zostało przetransportowanych do szpitala w Ostrzeszowie. Po przeprowadzeniu niezbędnych badań ustalono, że ich obrażenia są niegroźne i nie przekraczają 7 dni leczenia. Funkcjonariusze jeszcze tego samego dnia zostali wypisani do domu. Podczas sprawdzania tożsamości kierowcy BMW funkcjonariusze ustalili, że Kolumbijczyk nie posiada uprawnień do prowadzenia pojazdów. Informacja ta natychmiast zmieniła charakter sprawy, a interwencja przybrała nowy wymiar prawny. Mężczyzna został zatrzymany i przewieziony do policyjnego aresztu, gdzie pozostaje do dyspozycji prokuratury. Wkrótce stanie przed sądem i odpowie za dwa przestępstwa: prowadzenie pojazdu mechanicznego bez wymaganych uprawnień oraz spowodowanie zagrożenia zdrowia dwóch funkcjonariuszy publicznych, co w polskim prawie traktowane jest jako czyn karalny, nawet jeśli skutki zdrowotne są krótkotrwałe. Do zdarzenia doszło na terenie niewielkiej miejscowości, jednak jego skutki oraz okoliczności zyskały uwagę lokalnych mediów i opinii publicznej. Sprawa poruszyła mieszkańców regionu, ponieważ dotyczy bezpośredniego ataku na przedstawicieli służb oraz lekceważenia podstawowych zasad bezpieczeństwa drogowego. Choć zderzenie nie zakończyło się poważnymi obrażeniami, mogło mieć znacznie poważniejsze skutki, gdyby radiowóz poruszał się z większą prędkością lub gdyby w pobliżu znajdowali się piesi. Wstępne ustalenia wskazują na brak znajomości lokalnych przepisów drogowych lub ich celowe zignorowanie przez obcokrajowca. Policja nie wyklucza, że sprawca mógł być już wcześniej notowany, dlatego jego dane zostały dokładnie sprawdzone w krajowych i międzynarodowych bazach. Zatrzymany mężczyzna nie posiadał też żadnych dokumentów potwierdzających legalność pobytu w Polsce, co również może mieć wpływ na ostateczne decyzje prokuratury. Postępowanie w tej sprawie jest prowadzone w trybie przyspieszonym. Zdarzenie w Ignacowie wpisuje się w szerszy kontekst rosnącej liczby incydentów z udziałem kierowców bez uprawnień, co niepokoi zarówno służby, jak i mieszkańców. Policja apeluje o zachowanie ostrożności i przypomina, że prowadzenie pojazdu bez prawa jazdy jest przestępstwem, a nie wykroczeniem. W przypadku osób, które doprowadzają do kolizji, obowiązujące przepisy przewidują surowe konsekwencje, zwłaszcza gdy poszkodowani są funkcjonariusze na służbie. Kolumbijczykowi grozi teraz nie tylko wysoka grzywna, ale również kara ograniczenia wolności, a w skrajnych przypadkach nawet deportacja.
Brutalny atak gangu Ukraińców. Do brutalnej napaści doszło w październiku w Odolanowie, niewielkiej miejscowości na południu Wielkopolski. W godzinach wieczornych, 14 października po godzinie 22, do domu 38-letniego obywatela Ukrainy przyszedł jego znajomy, 40-letni rodak. Mężczyzna od razu wzbudził niepokój, trzymając w ręku młotek i grożąc ofierze pozbawieniem życia. Agresja narastała z minuty na minutę, aż w pewnym momencie sprawca odrzucił narzędzie i rzucił się na gospodarza, zadając mu ciosy po całym ciele. Sytuacja szybko eskalowała. Do napaści dołączyło dwóch kolejnych napastników, 39-letni mężczyzna oraz 15-letni chłopak, obaj również narodowości ukraińskiej. Ofiara została obezwładniona, bita i kopana przez trzech napastników. Brutalna przemoc trwała kilka minut. 38-latek zdołał się jednak wyrwać, uciec szukając pomocy. Jego dramatyczny stan zwrócił uwagę świadków, którzy niezwłocznie wezwali służby ratunkowe. Policja z Ostrowa Wielkopolskiego zareagowała błyskawicznie. Jeszcze tej samej nocy zatrzymano wszystkich trzech sprawców. Dwaj dorośli mężczyźni trafili do policyjnego aresztu. Usłyszeli zarzuty udziału w pobiciu, spowodowania uszczerbku na zdrowiu oraz kierowania gróźb karalnych. Nastolatek również został objęty postępowaniem, choć jego odpowiedzialność będzie rozpatrywana przez sąd rodzinny. Funkcjonariusze nie podali do publicznej wiadomości motywów napaści, jednak okoliczności wskazują na możliwy osobisty konflikt między uczestnikami. Brutalność ataku i udział nieletniego wzbudziły szczególne zaniepokojenie lokalnej społeczności. Wobec dorosłych napastników zastosowano tymczasowy areszt, a ponadto komendant powiatowy policji w Ostrowie Wielkopolskim wystąpił do komendanta placówki Straży Granicznej w Kaliszu z wnioskiem o wydanie decyzji zobowiązującej obu mężczyzn do powrotu do kraju pochodzenia. Procedura administracyjna w tej sprawie jest w toku. Zdarzenie z Odolanowa pokazuje, jak szybko może dojść do eskalacji przemocy nawet między osobami, które się znają. Ofiara napaści została przewieziona do szpitala, a jej stan zdrowia nie zagrażał życiu. Sprawa będzie miała swój finał w sądzie, a prokuratura bada, czy nie doszło również do innych przestępstw na tle gróźb lub wymuszeń. Ukraiński piłkarz o polskich kibicach. Jak bydło, poszło o Wołyń. Podczas meczu Legii Warszawa z Szachtarem Donieck, który rozegrano w Krakowie, doszło do kontrowersji, które nie miały bezpośredniego związku z wydarzeniami na boisku. Jeszcze przed rozpoczęciem spotkania kibice stołecznego klubu zostali zatrzymani przy wejściu na stadion z powodu baneru, który planowali rozwinąć na trybunach. Transparent z napisem Wołyń pamiętamy od razu wzbudził emocje. Szef bezpieczeństwa ukraińskiej drużyny odmówił jego wpuszczenia, argumentując, że treść może być odebrana jako prowokacyjna. Kibice Legii postawili sprawę jasno. Jeśli baner nie zostanie wpuszczony, oni również nie wejdą na trybuny.
Powstała napięta sytuacja, która wymagała interwencji organizatorów meczu. Władze Wisły Kraków, odpowiedzialne za bezpieczeństwo i organizację meczu jako gospodarze obiektu, włączyły się do rozmów. Udało się osiągnąć kompromis. Gospodarze przekonali przedstawicieli Szachtara, że baner nie zawiera treści obraźliwych, a jedynie odnosi się do faktów historycznych. Po kilkudziesięciu minutach oczekiwania kibice Legii zostali wpuszczeni na trybuny, a baner pojawił się w widocznym miejscu, jednak dopiero w trakcie trwania meczu. To jednak nie zakończyło kontrowersji. W czasie spotkania z sektora warszawskich kibiców dało się słyszeć mocne hasła, które odnosiły się do ukraińskiej powstańczej armii oraz Stepana Bandery. Skandowano między innymi wulgarne okrzyki, które jednoznacznie wskazywały na sprzeciw wobec gloryfikacji postaci organizacji odpowiedzialnych za wydarzenia na Wołyniu. Dla wielu obecnych na stadionie takie zachowanie było szokujące i wywołało mieszane reakcje. Jedni odbierali je jako wyraz sprzeciwu wobec polityki historycznej Ukrainy, inni jako niepotrzebną i prowokacyjną demonstrację w kontekście sportowym. Sytuacja odbiła się szerokim echem również po zakończeniu meczu. Głos zabrał bramkarz Szachtara Donieck Kirill Fesiun, który w pomeczowym wywiadzie odniósł się do obecności kibiców Legii. Pytany o ich zachowanie stwierdził, że zauważył ich dopiero w 40. minucie spotkania, a ich okrzyki porównał do zachowania bydła. Słowa te wywołały oburzenie wśród polskich fanów, którzy uznali je za niesprawiedliwą i krzywdzącą ocenę ich postawy. Część komentatorów zwracała jednak uwagę na fakt, że pewne hasła mogły zostać odebrane jako prowokacyjne, zwłaszcza w kontekście napiętych relacji historycznych między Polską a Ukrainą. Transparent Wołyń, pamiętamy, był nie tylko symbolem pamięci o tragicznych wydarzeniach z okresu II wojny światowej, ale również próbą przypomnienia faktów, które do dziś są przedmiotem sporu historycznego. Rzeź wołyńska, w której zginęło według różnych szacunków od kilkudziesięciu do ponad 100 tysięcy Polaków, wciąż pozostaje tematem trudnym w relacjach polsko-ukraińskich. Ukraińcy często unikają jednoznacznej oceny działań UPA, co budzi sprzeciw wielu środowisk w Polsce. Z tego powodu nawet symboliczna forma przypomnienia o tej zbrodni może prowadzić do sporów i nieporozumień, także na tle sportowym. Mecz, który w założeniu miał być wyłącznie wydarzeniem piłkarskim, przerodził się w pole walki o pamięć i historię. Wydarzenia w Krakowie pokazują, jak silnie przeszłość potrafi wpływać na teraźniejszość i jak trudno rozdzielić sferę sportową od społecznej i narodowej tożsamości. Organizatorzy podobnych wydarzeń stają dziś przed coraz większym wyzwaniem, by pogodzić kwestie bezpieczeństwa, wolności wypowiedzi i szacunku wobec bolesnej przeszłości. Straż Graniczna udaremniła przerzut migrantów.
20 października funkcjonariusze placówki Straży Granicznej w Szczecinie zatrzymali obywatela Uzbekistanu, który próbował nielegalnie przewieźć 3 Afgańczyków przez granicę z Polski do Niemiec. Mężczyzna w wieku 39 lat kierował pojazdem, którym miał zamiar przetransportować migrantów do zachodniego sąsiada Polski. Cudzoziemcy zostali zatrzymani podczas rutynowej kontroli, która wzbudziła podejrzenia funkcjonariuszy. Szybko okazało się, że przewożone osoby nie posiadają dokumentów uprawniających do pobytu ani w Polsce, ani w Niemczech. Po przeprowadzeniu wstępnych czynności wszyscy zatrzymani zostali przewiezieni do placówki Straży Granicznej w Szczecinie. Tam rozpoczęto formalne postępowanie wyjaśniające. Uzbekowi postawiono zarzut organizowania innym osobom nielegalnego przekraczania granicy państwowej. Przestępstwo to zgodnie z polskim prawem zagrożone jest karą do 8 lat pozbawienia wolności. Natomiast Afgańczyków oskarżono o przekroczenie granicy z Białorusi do Polski wbrew przepisom oraz usiłowanie nielegalnego przedostania się na terytorium Niemiec. Dzień po zatrzymaniu, 21 października, Sąd Rejonowy w Szczecinie zdecydował o zastosowaniu środka zapobiegawczego wobec kierowcy. 39-letni obywatel Uzbekistanu trafił do tymczasowego aresztu, gdzie będzie oczekiwał na dalsze decyzje w sprawie karnej. Wobec 3 Afgańczyków sąd orzekł umieszczenie ich w strzeżonym ośrodku dla cudzoziemców. Jest to standardowa procedura stosowana wobec osób, które nielegalnie przebywają na terenie kraju i nie posiadają odpowiednich dokumentów. Straż Graniczna prowadzi dalsze dochodzenie, którego celem jest ustalenie, czy zatrzymany Uzbek działał samodzielnie, czy też był częścią większej siatki przemytniczej. Tego typu przypadki nielegalnego przemytu migrantów są w ostatnich miesiącach coraz częstsze, zwłaszcza w regionach graniczących z Niemcami. Polska, będąc krajem tranzytowym dla wielu osób próbujących przedostać się na zachód, intensyfikuje działania mające na celu przeciwdziałanie nielegalnej migracji i ściganie osób zaangażowanych w przestępczy proceder. Zatrzymanie w Szczecinie pokazuje, że służby graniczne zachowują czujność i reagują natychmiast na wszelkie podejrzane sytuacje. Sprawa będzie miała swój ciąg dalszy w sądzie, gdzie zapadnie ostateczny wyrok wobec obywatela Uzbekistanu. Jednocześnie trwają procedury administracyjne wobec 3 obywateli Afganistanu, którzy najprawdopodobniej zostaną objęci decyzją o deportacji.